A to jest grupa kolędnicza z Woli Kalinowskiej, a Żyd z Ojcowa. Bo ja nie jestem z Woli Kalinowskiej. Nie zalepiło panu tutaj! Koza, weź, trzymaj to. Ja sobie torę otworzę.
Ogromnie się cieszę, że Państwo podejmują ową tradycję i niech to kolędowanie będzie też i apostolstwem, bo przecież głosimy, że Chrystus nam się narodził, Pan przyszedł, Zbawiciel świata. Niech więc On Was błogosławi. Pozwolę sobie wszystkich pokropić, a diabła przyświęcić. Wierzą, tu się schowam.
Drodzy Państwo, przyjechaliście z daleka.
Tylko ta obrączka tam trochę.
To jest ten, zaobrączkowana unijna koza.
Reglamentowana jest.
Trzej królowie jadą, złoto mirrę kładą, hej, kolęda, kolęda. Trzej królowie jadą, złoto mirrę kładą, hej, kolęda, kolęda. A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej, kolęda, kolęda.
Co by każdy wiedział. Łoni się go zlękli, na kolanach klękli, wszystkie łyżki i walizki wypadły.
Wołek, wołek, wołek i osiołek, wołek i osiołek, dzieciąteczko w żółku, a w stajence chłód. Kto stworzył świat cały? Tylko jeden Bóg.
Ratunku jest dosyć, ratunku potrzeba, ratunku potrzeba. Skądże tylko z nieba, skądże tylko z nieba, skądże tylko z nieba, skądże tylko z nieba.
Mizerna, cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały.
Oto idzie król, a ja, minister, sługa jego, proszę o tron dla niego. Jak było dawniej, tak i teraz będzie. Niech w tym domu król Herod zasiądzie.
Usiędę, usiędę, ale czuwał będę. Oto dzień, godzina tronu mojego, waszego gościa zacnego. Oto jestem świata król. 1000 rzek, 1000 pól, w moim kraju naokoło, a ludzi 100 milionów. Co dzień schyla mi czoło. 100 milionów pokłonów uniżenie mi składa, kiedy idę, lud pada. A kto śmiało się zbliża, moc go moja poniża.
Nad narodów zabicie, potrzebne mi ich życie. Z południa do zmroku, z nocy do dnia białego, po krwi idę po toku. Ja, pan świata całego. A kiedy skończy się ta droga, wtedy chwycę się Boga.
Witam cię, najjaśniejszy panie. Znam ja twoje władcze panowanie. Ważną wieść dla ciebie mam. Czy nie słyszałeś tej nowiny o narodzeniu się w Betlejem dzieciny, która ma moc i władzę na ziemi panować, a po śmierci w niebie nam królować?
Ach, biada, biada, mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi, żem ja takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi, żem ja takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi. Doszła mnie jakaś dziwna nowina, mojej złości wielka przyczyna. Pojawiła się, narodziła się przedziwna dziecina, żem ja takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi. Na mój punkt, na moje zawołanie, niech tu przede mną marszałek stanie.
Stanąłem przed tobą, najjaśniejszy panie. A co mi rozkażesz, to wszystko się stanie. Jak tąpnę na królewski orzeł, a szablę wyciągnę, to wszystko położę.
Hej, żołnierze poddani, wznieście miecze do góry. Pójdźcie do mnie, hetmani. Wymordujcie lud hardy. Moje hufce przysięgłe wyrżnąć młodych i starców, i ich dzieci wyległe. Ja król jestem, ja karcę. Tam, do Betlejem biegajcie, wszystkie dzieciątka wyścinajcie i mojemu synowi pardonu nie dajcie.
Wszystko żeśmy wyścinali, twojemu synowi pardonu nie dali.
Cóż to jest?
Główka syna twego.
Co wam się śni? Wy ciemne buntowniki nikczemne! Oj, sługo niewierny! Jakże śmiał się zemścić nad dziecięciem! Jam jednego syna miał i tom go na stracenie dał. Idźże precz ode mnie! Wiem, że umrę. Wiem, że zginę. Wiem, że pójdę na piekielne męki. Niechaj zginę z tego Turka ręki.
Oto ja Turek zbrojny, powróciłem z wojny, zabiłem wroga 100 tysięcy. Bóg mi świadkiem, czy nie więcej. Pamiętasz, królu Herodzie, jak my się bili w cesarskim ogrodzie? Aż ci krew płynęła po brodzie. Nie pozwalam ci, dziadek, więcej mordować. Tylko się z tobą na miecze popróbować.
Dalej do oręży, który z nas zwycięży.
Tyś pogan i ja pogan, obaj my pogany. Podziękujmy Bogu za miecz pożądany.
Darmom się uganiał z tym Turkiem od rana. Teraz mi zawołać polskiego ułana.
Oto ja, ułan polski, na koniu jadący. Witam cię, królu Herodzie, na tronie siedzący. Przynoszę ci nowinę o nowo narodzonej dziecinie.
Łanie, łanie, oznajmij mi swe znamię.
Czytałem księgi Mesjasza, że nie masz królować, tylko ukrzyżować.
Wojowałem z Tatarami, wojowałem z poganami, a teraz będę wojował z polskimi ułanami.
Ja, ułan polski, znam wszelkie męki, ale ty, Turku, zginiesz z mojej ręki!
Ułanie, ułanie, nie leć mi tak prędko. Ułanie, ułanie, czy ci będzie ładnie, jak ci głowa spadnie?
A ty, koniu mój, przy mnie tu nie stój. Idź do mamy, powiedz mamie, niech zabierze moje znamię, ach, umierać żal.
Za stołem w kościele, smutno nam dzisiaj od rana, będziemy chowali polskiego ułana, będziemy chowali polskiego ułana.
Już łana nie ma, już łana zabili. Teraz ci zawołać Żyda rabina!
Przed króla, Żydzie, stawaj i hołd mu oddawaj.
Jak się powie, panie Żydzie, to Żyd może przyjdzie, albo nie przyjdzie, bo Żyd z Ojcowa.
Prędzej, Żydzie!
Już go idzie, już go idzie. Mnie woła ta stara pierdoła. <laughs> Aj, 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 aj.
Coś ty, Żydzie, głuch?
Aj, było nas tam dwóch. Już idę, już idę do pana. Choć jestem spracowany, bo pracowałem od rana. Oj, jakie wysokie progi, że Żyd se połamał wszystkie cztery nogi. Ha, ha, a tyś to za jeden? Tyś sługa, tyś od pługa? A tyś co, tyś sługa Heroda? Czy jakaś choroba? O, to ten pewnie, nie Herod. Kłaniam się tyłem. Kłaniam się przodem. I oto stoję przed królem Herodem. Haj, haj, haj.
Żydzie, powiedz swemu królowi, gdzie Pan Bóg się rodzi?
Bób? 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 Bób rodzi się w ogrodzie. Przecież nie w wodzie. Jakżem poszedł do ogrodu, jakżem się najadł tego bobu, to ile było tego smrodu. Ha, ha. Bóg się narodził w lesie, gdziem chodził. Tam go siekierami ścinają, piłami rąbają. Ha, ha. W piecu opalają, tam robią z niego dziski, aj, aj, kołyski, aj, aj, aj.
Żydzie! Powiedz mi, gdzie się Pan Bóg narodził?
Raz mówi bób, raz mówi Bóg, trzeci raz kozi róg. To tak trzeba było od razu. To bym poszukał w księgach twojego rozkazu.
Żydzie! Żydzie! Powiedz mi, po co ci te icki? Icki.
Icki? Żebym mógł smyrać aj, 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 babskie cycki.
Broda! Żydzie, broda!
Broda, broda!
Po co ci ta broda?
Broda taka jest u nas uroda! U nas muszą być pejsy i piękno długo broda!
Żydzie, ty się módl! Jak się ty modlisz, Żydzie?
Aj, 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 aj. Jakośmy się ze świętym Pietrem polubowali, to myśmy pod samiuszkie niebo, aj, aj, podskakiwali, święty Pietrze, aj, aj, weź mnie do nieba, bo ci tam takich Abramków i Moszków jak mnie też trzeba.
Żydzie!
Aj.
Przykazania! Ty przykazania znasz?
Ha.
Pierwsze przykazanie!
Pierwsze przykazanie!
Pierwsze przykazanie!
Aj, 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 pod spódniczki zaglądanie!
Nie!
Ha.
Nie!
Ha.
Drugie przykazanie! Drugie przykazanie!
Drugie przykazywanie!
Drugie przykazanie.
Pod pierzynę wskakiwanie!
Żydzie, gdzie ty mieszkasz?
Ja mieszkam na ulicy, oj, aj, aj, ważne Bóżnicy! Bóżnicy!
Żydzie! Mów mi! Pan Bóg gdzie się narodził?
Pan Bóg? Ja jestem to ja nie wiem, tu w księgach piszą, bo Ojcowa nie wie, a nie wiadomo.
Pan Bóg.
Pan Bóg narodził się, piszą mądrze, w Bydgoszczy, nie, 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 nie w Bydgoszczy. Nie mam okularów. Pan Bóg narodził się w Bęble! <laughs> Nie, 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 nie. W Ojcowie! Pan Bóg się narodził, a mądrze piszą, w Betlejem, w miasteczku. Narodziła się dziecina złożona na szaneczku. Narodził się nowy król i zniknie ludzki ból.
Idź precz, Żydzie, z bajkami!
Aj, ty, przyjdzie tu taki się da we znaki, ty!
Wolałbym widzieć diabła z rogami!
Ty, przyjdzie!
Nic nie widzę, nic nie słyszę. Że gdzieś się dzwon kołysze, że lilije wonieją, że niebiosa goreją, że dzień idzie za nocą. Macie rozkaz, wodzowie, niechaj strzały padają. Po ulicach, po placach, w szopach, domach, pałacach. Miecz podnieście nad zgrają, bo mi kłamstwo rzucają. Nie ma Boga w tej chacie, ni w chacie, ni w wietrze. Niechże mi tu zabłyśnie, próżno wrąbał powietrze. Czy krew z wiatru nie pryśnie? Serca drgały pod nożem. Mordowałem was bydło i nie strzegłem przed wrogiem. Wierzcie we mnie, ja Bogiem, albo biada wam, biada, a kto nie wierzy, niech pada.
Pochwalony, pochwalony! Co kasi łeb zielony! Jestem szatan, kusiciel! Stary świata zwodziciel! Mam czerwone odzienie i z ust mi idą płomienie! Łowię w koło szponami i przewracam ślepiami, gdy mi się ktoś nie spodoba. Szukam króla Heroda.
Oto ja, król świata całego. Wszyscy słuchają rozkazu mojego.
Dobrze, bracie cesarzu. Dobrze, krwawy mocarzu. Połączymy się razem szukać Boga żelazem. A czuć, że niedaleko, bo płomienie mnie pieką. Jego skrzydła pajęcze łowi skrzyni gwiazdami. Oj, te złote obręcze nad aniołów głowami i te loty wichrowe uderzają mnie w głowę. Dobądź miecza, mój bracie, gwałtu, Bóg jest w tej chacie!
Królu Herodzie, westchnij do Boga, bo śmierć stoi u proga.
Aniele, aniele, nie mów mi tak wiele. Dość mam srebra i złota. Wykupię się od śmierci śmiele.
Jeszcze nie trać nadziei na zbawienie, tylko grzeszniku popraw sumienie.
Kostuś! Kostuś! Siostro moja! Przybądź do tego pokoju.
Jestem! Już jestem! A gdzie Herod? W areszcie?
Po co przyszła?
Bo tak mi się spodobało. A ty po co?
Po duszę.
Podzielmy się. Śmierć miła, roztomiła, co uczynić mam?
Moja skórka.
Żem stara garbata i zębów nie mam. Co sobie pomyślałam, to spełnić muszę, że się z tym diabełkiem ożenić muszę.
O, nie, nie!
Kto się żeni, niech się żeni, ja się żenił nie będę. A czy roczek, czy półtora, kawalerem pobędę. Mam ja ci dwóch braci, dam ci jednego. Ty tylko się nie obawiaj króla możnego.
Chodziłam po górach, lasach, dolinach, 7 par butów zdarłam, aż ciebie, królu Herodzie, w tym domu znalazłam. Uuu!
Słyszę niepojęte głosy. Zimny i ma mnie strach. Palą się moje włosy, moje barki. Tamcie moi przysiężni. Do mnie, dookoła stańcie. Z bronią, orężem, otoczcie mnie. Król woła. Brońcie tronu cesarze i złota baldachinu. Spójrzcie! Cóż was przeraża? Widmo? Z mgły i dymu? Ach, słabo mi okropnie. Poprowadźcież mnie na stopnie, aż pod te wzgórze wiszące, węzle złotem iskrzące. Przyprowadźcie królową, będę mówił, przed wami, pod tymi kolumnami, moją mowę tronową. Na was władzę mą złożę. Czegoż chcesz jeszcze, Boże?
A więc pozostań na niebiosach, królu niebios, bracie mój, poniosę kościół twój i każę cię uwielbiać, i złote ołtarze wystawić ci każę. I będziem dwa nad nimi o ludzkich sądzić losach. Ja jeden pan na ziemi i drugi pan w niebiosach.
Królu Herodzie, za twe niegodziwe zbytki chodź do piekła, boś brzydki.
Ja już, grzeszniku, odstąpić muszę, bo szatan czeka na twoją duszę.
W prochu powstawaj się, w proch się obróci!
Pan, diabeł króla już pochował! Zaraz będzie Żyd tańcował! W zielonym gaiku ptaskowie śpiewają, na moje koziele wszystkie spoglądają. Wesoła kozinia w tej ciemnej komorze, za ciebie burtysto łoptać już nie może. Aj, waj, waj, kimisiaj. Na se krótki nie ruszaj, na zawrótka święcona, na palusku kręcona.
Na zielonej łące Przy niskiej dolinie, a tam sobie rozmawiali same Zbawiciele. Przyleciało z nieba małe pacholątko,
Przyleciało i znak dało,
że będzie dzieciątko. Najświętsza Panienka
nisko się skłoniła, swoje oczy i twarz świętą
nisko opuściła. Najświętsza Panienka
syna porodziła i w stajence we żłóbeczku siankiem go okryła.
Stała nam się nowina miła i wszyscy. Stała nam się nowina miła. Panna Maryja syna powiła.
Panna Maryja syna powiła, powiła go z wielkim weselem. Będzie on naszym Zbawicielem, Zbawicielem.
Król
Herod się zafrasował, Herod się zafrasował, wszystkie dziadki wyciąć kazał,
Wszystkie dziadki wyciąć kazał.
Maryja się dowiedziała, ze swym synkiem uciekała,
Uciekała.
Chwała Tobie, Jezu Chryste, za Twe narodzenie czyste w Betlejem, Betlejem. Chwała Tobie, Jezu Chryste, za Twe narodzenie czyste w Betlejem, w Betlejem.
O Józefie,
No czego chcecie?
Powiedz, że nam święty Józef, kto Jezusa powijał.
Maryja,
Maryja,
chwała Tobie, Jezu Chryste, za Twe narodzenie.
Czyste w Betlejem, w Betlejem. Chwała Tobie, Jezu Chryste, za Twe narodzenie czyste w Betlejem, w Betlejem.
Bóg wam zapłać, panie gospodarzu, za tę kolendę. I wam także, moja gospodynko,
niech się tak stanie. W domu i na polu, w ogrodzie, na roli, jabłka, pszenica, owies, jarzyca. W domu i na polu, w ogrodzie, na roli, jabłka, pszenica, owies, jarzyca. Świnie i prosięta, jagnięta, cielęta, by się mnożyły, a tłuste były.